The shield that's blocking the entrance. It looks exactly like the one from Tyr's statue.
It's another piece of Tyr's likeness sent flying across the lake. Ended up lodged right into this building, apparently.
Kolejna ta.
All this must have been hidden behind the ice until that shield smashed through it.
Gwiazdor był? A! Kipek mi odpalił Elgato. Halo. No jo. To dobrze jak był.
Hmm. Doesn't look like you can brute force it.
Czemu masz gorączkę, ból gardła, mięśni i wszystkiego co się da? Mnie na szczęście ręka już przestała aż tak nawalać. Więc dla mnie plus. Chociaż jeden. Może jo. Teraz co chwilę mi ktoś pisze, że jest chory. Ja akurat nie byłem jeszcze chory. Nie licząc napierdzielającej ręki od upadku na rowerze ja podczas jazdy. Mogę tutaj zamrozić? No. Halo. Dziękuję. Bo piąty hipek jest dostępny od dwóch wspierających.
Could we climb the shield, maybe?
W sensie możliwość dodania. Ulala. Teraz wiem, jak to zrobić. O. Znaczy teoretycznie wiem, jak to zrobić, bo nie wiem, czy będę mógł tędy przejść. Mój topór chyba się urwał. Wa- właściwie faktycznie się wespnijmy. Idźmy za Freją, bo nie wiedziałbym, gdzie iść. Oj, chyba wrogowie są.
Jeszcze tu. Nie lubię tych ogników. Ani się z nimi ciekawie nie walczę, ani no... Po prostu. Są nudnawe do walki. Skamieniała kość i sreberko. Hmm. A skąd ja wezmę coś do rozwalenia tego? Te wybuchowe cosie. Nie wiem, ale mam kolejną tą. Do zapalenia. I już mam dwie. Na trzy. Hmm. A jak mam z tej z drugiej strony koło obrócone, to ten? Też się da wspinać, czy nie? Ej, a tu jest to jeszcze. A i tak to. Nie wiem, do czego w takim razie to służy. Skoro i tak to opada. Dobra, chyba czaję, do czego to służy. Zapomniałem, że te strzały runiczne dają dłużej mrożenie. Więc pewnie na tym też to działa. Że to zamrożenie dłużej trwa. No. Już nawet nie wiem, czy to faktycznie do tego się odnosi, ale... Ja, można się wspinać. A, jak obracam, to się po prostu wtedy niszczy. Dobra, czaję. To będę musiał jakoś to inaczej wykminić. O, jest! To do rozwalenia. To jednak nie to do rzucania, tylko to, ale no w każdym razie do rozwalenia. Welcome back, Adi. Marcel! Hello! Again. Jak tam? Życiu mija. I samuraje. A no dwa hipy są.
Hehe. A, to jest do zablokowania po prostu, żeby nie mogło się ruszyć, czy coś w ten deseń. Czemu nie jest dobrze? Gdzie jest ostatnia pochodnia do zapalenia? Ja się pytam. A, i teraz będę mógł może to zrzucić. Czy coś. Czy wy wszyscy musicie być chorzy? A po drugie zmalało chyba ci, bo miałeś chyba trzydzieści osiem i pięć. Wczoraj. Prosiak jest chory, ty Marcel jesteś chory. No to jeszcze lepiej. No to ci zmalało, to chyba dobrze. Że z trzydzieści dziewięć i pół na trzydzieści siedem i sześć. To powinno być nie ma tragedia, nie. Nie jest dobrze.
Could be useful.
To idź o dwudziestej spać, to może nie będziesz zdychać. Co ten atak deal? Deal. Nie to. No widzisz, ja też nie. A przynajmniej nie aż tak. Działa!
Well done. Now we just need to open the gate.
Nie da się oddawać zdrowia.
Well done.
Dziękuję, Frejo. Halo! Ja streamuję! Marcel! Halo!
Through the gate faster.
Znaczy streamuję, będę, yy, będę musiał. Yy, ten. Ja nagrywam! Marcel, halo! Ścięło się. Musi się rozmrozić. Marcel. A wiesz, że to jest hipek, którego nie ma na YouTubie, Marcel? Sadek Hippo?
Taka, że akurat wycinam dany moment wtedy na nagraniu, żeby nie dostać praw autorskich i tak dalej.
Rude.
It was not intentional.
Oh, sure.
Co zrobiła niechcący? Osełka! A, zamknęła. Zamknęła się brama, ja przed nią prosto. Akcesorium jakaś, jakieś. Legendarna skrzynia zdobyta. Wybaczam. Bo zrobiliś to niechcący na pewno. Mhm. Mhm. No to łap serduszko hip-hopowe. Tym drugim hipem chyba się nie da zrobić serduszka, przykro mi. Da się, <laughs> udajmy, że to jest serduszko. Dobra, co za akcesorium ona dostała? Ataki wręcz przeciwko wrogom, na których na został, należowy, został nałożony efekt uroku, zadają dodatkowe obrażenia. Brzmi ładnie. Może być zamiast tego. Nie, nie lubię jeść fasolek w upalne dni.
My arrows can't go through walls, I'm afraid.
Wcześniej strzelała przez bramy i nie miała żadnych problemów z tym. Czemu nagle teraz ma? Frejo, uwolnij mnie! Freja mnie tu zamknęła na śmierć. Nie, żeby Kratos nie umiał rozwalić takiego czegoś, ale... To już tam inna sprawa.
Together again.
No miło.
Mimir, does this look like an abandoned treasury to you?
Aye, it does.
It's Sigrun's family crest. Looks like a vault door to me. That key we found is another part of Sigrun's kingdom. Think it'll unlock it?
No nie mogę otworzyć drzwi skarbca, bo nie mam...
Not when it's broken in two.
Then let us find the other half.
No właśnie. Muszę znaleźć drugą połowę kluczyka. A jak grzańca chciałem się napić kiedyś? Nie piłem wczoraj. Ani przedwczoraj. A to fakt. Nieważne, czy wykryło, czy nie. Nie wolno tak robić. O widzisz? Łączy was coś. Wiedza o świecie dwie i przekleństwo Sigrun. Ale tak czy jak muszę znaleźć nadal drugą połowę klucza. Mogę głaskać wilczki od dziś? Chyba nie. To było jednorazowe głaskanie wilczków.
A ja nie mogę być chory. W sensie w dosłownym osoby znaczeniu. Nie mogę być chory, bo jakbym był chory, to bym nie mógł ani streamować, ani nagrywać. Choć streamować też nie streamowałem już od czterech dni. A to nie ze względu na bycie chorym. Tylko tak trudniej z czasem było. W ostatnim czasie. Że aż cztery dni z rzędu nie było live'a. Nie było chyba tak od już bardzo, bardzo dawno, żeby aż cztery dni z rzędu nie było live'a. Bardzo, bardzo, bardzo dawna. Nie! A jak tam Mikołaj? Prosiaku pięć pięć oraz Prom cztery cin zero sy. Był u was, czy byliście niegrzeczni? I nie było. Jezioro dziewięciu.
Whatever you're after this way, I'll back you up. But when you want to find the Norns, we'll need to go back to the sled.
Tu są norny? Będą? Ej, właściwie tutaj mogłem wjechać wilczkami. Czy ja idę w stronę norn? Oto jest pytanie. Właśnie zrenderowała się jakaś rzecz na moich oczach. Tylko nie wiem do końca, co to było. Chyba jakiś kawałek góry. Ej, to chyba tędy przyjeżdżałem. Coś mi się wydaje. Mhm. Ja tędy przyjeżdżałem tutaj. Opuszczony posterunek. Śledzi. A, opuszczony posterunek to jest chyba właśnie do tego, jo, co potrzebuję kawałek klucza. I ja tędy przyjeżdżałem, pamiętam tą trasę. Wilczki, pędźcie! Bo coś się zmuliły. A tak jak mówię, jutro najpewniej postrumuję, postrumykuję Nostale'a. Pierwszy live z Nostale. Będę expić swojego woja ukośnik łucznika, zależy co wygra. Aktualnie wygrywa wojownik.
Wow, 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 wow. Mm.
Is that a frozen lightning bolt?
My fight with Thor ended there.
That's where you landed. No wonder there's bits of Tyr's statue all over the lake.
Dopiero teraz o tym gadają? O tej błyskawicy nagle? Którą widzieli przez cały czas? Świątynia Tyra. Dobra, ja mam znaleźć za pomocą piesków. Coś. Znaczy wilczków. Powinny łebkiem skręcać. I to robią w miarę. Nie do końca nadal wiem, jak, na jakiej zasadzie to działa. Choć skręcają łebkiem w teorii. Przestań. Jedziemy powolutku. No nie mogę jechać powolu. Powoli. Ja nie wiem, jak ja mam to znaleźć. Może to szczekanie oznacza, że gdzieś tu. Ja nie mam pojęcia, o co im chodzi. What the fuck is this? Ciekawe, jak tam się wchodzi. A tam co jest? Tam. Jakieś przejście chyba, gdzie nie byłem jeszcze wygląda. Przynajmniej tak.
Tylko nie wiem, czy to jest tu, czy dalej jeszcze. A, tu był ten do zebrania, ludzik. Ten... To stworzonko, którego nazwy nie znam. Tu walczyłem z draugiem. Tu są teleportujące się wilczki, które chwilę temu zostawiłem gdzie indziej. Całkowicie. I tu w bok.
Look, over there.
Quiet.
A tu! Czyli faktycznie tutaj gdzieś mam iść. I wy- wyłania się niebiesko, czerwono jakiś dym. Wieczne ognisko. Nieodkryta rzecz. Czy tu właśnie miałem przyjść i tu będą Norny? Nirny? Czy jak one się zwały?
An abandoned camp.
Whoever was here left long ago.
I coś tu jest.
What did you find?
O, ten rysunek był tam na salę.
List of provisions needed to prepare a meal.
A recipe? Who left that way out here?
Let's take a look at the ingredients. Perhaps the recipe will lead us to them.
Przez światy. Przysługa. Znajdź składniki z przepisu. Czyli kolejna misja poboczna. Myślałem, że może Norny znalazłem. A tu dupa. Dostaję wieczne ogniska. Znajdź zębnik. Przepis wymaga czegoś, co nazywa się zbędnik i pochodzi ze Svartalfheimu. Chętnie zobaczę owoc o tak dziwnej nazwie. Z Vanaheimu. Z Alfheimu. I Midgardu. Nordycka tykwa. W jakiego obozu pobliżu? Zwiedziłem już pełno obozów. A pieseły nadal szczekają.
Looks like initials. Do they match the ones in that recipe book you found?
Tak.
I imagine we might find one of those ingredients around here.
A, w tym sensie, dobra.
Ah, I knew I recognized those initials. The Ballad of Yari and Soma.
Mam owoc.
I'm not familiar.
An old tale, but a good one nonetheless. The carving marks their passage through this realm. We could always try and find the others if you're curious.
Jeden na cztery. Wilki mnie nie lubią.
Fajnie by mnie doprowadziły faktycznie do tych Norn, bo niestety trudno mi określić, jak ja mam do nich dojecha... dojechać. O, wilkę tej. Znaczy wilkę, żółwieł tej. Yy, Frey. Mogę odwiedzić żółwiewa Frey? Czy nie? Chyba nie. Norny. Tu?
This is the right area, but we can't go further on the sled.
Miło! Znalazłem coś. Nareszcie.
I just hope the Norns are somewhere indoors and warm. Safe to say, no, I have not missed Midgard in Fimbulwinter. Thank you.
We will see soon enough.
Będę nareszcie miał Norny. Jak miło, chyba. Grobowiec króla.
Incoming fire!
Chyba mnie zaraz jebnie.
That's frost in my neck stump.
Muszę zmienić broń na taką bardziej palącą. O, właśnie tą. Jej! Dawno tego nie miałem. Wybuchnijmy ją. I trochę H P odzyskajmy.
Behind you, watch out!
No kolejni. Daj się trafić. Zerwałem pieczęć. Ulepszyjmy sobie to na maksa. Jak mogę, to czemu by nie? Ona nic nie może zrobić i tak. Srebrny już mam.
The way forward is magical.
Sealed. Something in here is giving.
O, to jest ten grób, tylko że rozwalony. Czyli może faktycznie będę mógł z tymi coś robić teraz.
Might I suggest the ominous broken gravestone?
Urocze.
The hilt of a sword.
Brother, I know that sword hilt. Tread carefully. You of all people know how weapons can carry ghosts.
Okej.
If it does not help us find the Norns, it can wait.
Bezwładna rękojeść Kofununga.
Let's keep looking.
Nie wiem, gdzie ona poleciała. Może do ostrzy. I w ogóle mogę poulepszyć kolejne skille, jakbym chciał. I tak chyba zrobię, bo stać mnie, bo chyba od czterech tysięcy było ulepszenie. Do ostrzy. Jep, stać mnie. I Frey też mogę coś w teorii ulepszyć, albo poczekać sobie na to. Albo coś z magią jej. Dobra, polepszajmy jej magię. No i gites. Co ja bym chciał tutaj? A, zobaczyć, czy ostrze chaosu może tutaj jest. Albo to jest po prostu do czegoś innego. Do misji. Rękojeść. Ale chodzi, o co chodzi z tymi, wtedy z tymi nagrobkami?
I feel a trace of their illusions here. I can try to dispel it.
Rypać jej ślady iluzji. O, mam przejście na skróty.
Now's no time to wander off, brother. Freya's found something.
Jebać Freję! Daj mi odblokować tą tarczę. Halo. Przecież widać, że to jest nietypowa skała w kształcie okręgu.
Oh, no.
Już?
There's nothing here.
Lost trail.
To dobrze.
I'm afraid so. We'll have to see what else the wolves can find.
Typical Nornish mischief.
They know we're searching. I warned you they wouldn't make it easy.
And what's the hilt of a cursed king have to do with any of it?
Distraction, coincidence, who knows? I suppose they'd say we were fated to find it.
Hmm.